Dzień dobry, zapraszam na temat drugi z działu czwartego, a dzisiejszy temat to zabór rosyjski po powstaniu styczniowym. Powstanie styczniowe było największym zrywem niepodległościowym Polaków w okresie zaborów. No i oczywiście to było kolejne powstanie, które zakończyło się klęską. Śmierć poniosło około dwadzieścia tysięcy powstańców, ale to nie była jedyna cena, jaką trzeba było zapłacić za to powstanie. Dlaczego powstanie upadło? No, przyczyn jest bardzo dużo. Przede wszystkim my nie mamy armii, a przeciwko nam występuje regularna armia rosyjska. Nie dostaliśmy pomocy również ze strony państw europejskich. To na pewno było spowodowane decyzjami Kongresu Wiedeńskiego z tysiąc osiemset piętnastego roku, gdzie była mowa o tej równowadze europejskiej, o tym, że żadne państwo nie będzie też się wybijało i będą tłumione wszelkie ruchy narodowościowe i niepodległościowe. Na pewno nie pomagało to niedogadanie się Polaków. Te dwa ugrupowania patriotyczne, dwa ugrupowania, które mają różną wizję na, na to, jak odzyskać niepodległość, mówię o białych i o czerwonych, ten brak jedności wśród Polaków nie pomagał powstańcom. Na pewno też swoje trzy grosze przysłowiowe przyłożyli tutaj chłopi, którzy kompletnie nie byli zainteresowani udziałem w, w powstaniu, a dodatkowo to, że car rosyjski nadał im uwłaszczenie w marcu sześćdziesiątego czwartego roku, sprawiło to, że chłopi absolutnie nie widzą żadnej korzyści w tym, żeby przystępować do powstania, ponieważ otrzymali użytkowaną ziemię na własność i jednocześnie nie musieli wypłacać odszkodowania. To są takie podstawowe przyczyny upadku tego powstania. Natomiast na pewno powstanie styczniowe odcisnęło bardzo duże piętno na Polakach. Tutaj warto wspomnieć jeszcze taki fakt, że w czasie powstania styczniowego, w okolicach tego powstania styczniowego, bardzo zmieniła się też moda wśród Polaków, albowiem pojawił się tak zwany strój patriotyczny. Bardzo chętnie zakładano wszelkiego rodzaju biżuterię patriotyczną, czy to były broszki, czy to były sygnety, czy to były jakieś wisiory, gdzie na tych, na tej biżuterii były widoczne symbole <clears throat> z jednej strony patriotyczne, z drugiej strony odwołujące się do wiary. Dodatkowo zmienił się też ubiór. Kobiety zaczęły zakładać suknie, które były wzorowane na szlacheckich kontuszach, a wśród panów bardzo modna była konfederatka, czapka konfederatka. Natomiast samo powstanie styczniowe na pewno odcisnęło bardzo duże piętno na Polakach. Umocniły się podsta- te postawy patriotyczne, umocniło się poczucie jedności narodowej.
Bardzo długo odwoływano się do, do tego powstania styczniowego, bo aż do czasów pierwszej wojny światowej. Na pewno uczestniczy, uczestnicy powstania styczniowego zostali ogłoszeni bohaterami narodowymi. Kult powstańców był bardzo długo tutaj podkreślany chociażby przez samego też Józefa Piłsudskiego. I to, że powstanie upadło, nie oznaczało, że Polacy zakończyli jakąkolwiek walkę. Owszem, jest to jedno z ostatnich powstań, następne już będą w okolicach tutaj pierwszej wojny światowej. Natomiast dwa lata po upadku powstania styczniowego, a więc w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym, wybucha kolejne powstanie, powstanie zabajkalskie. To będzie za jeziorem Bajkał, na Syberii i to powstanie wywołają polscy zesłańcy. Im się uda oswobodzić i uda im się rozbroić nadzorujących Rosjan. Ich celem będzie rozbrojenie kolejnych Rosjan, uwolnienie Polaków, powrót na ziemię polskie, wywołanie kolejnego powstania, no ale to powstanie zabajkalskie również upada. Jakie spotkały Polaków represje po powstaniu styczniowym? No te represje możemy podzielić też na kilka takich działów. Po pierwsze, wobec powstańców i osób związanych z tym powstaniem na pewno stosowano kary, kary więzienia, kary śmierci. Tutaj te osoby były też wywożone albo na katorgę, czyli na ciężkie roboty za Ural, albo były wywożone na Syberię. Dodatkowo organizowano publiczne egzekucje po to, żeby chociażby społeczeństwo przestraszyć. Konfiskowano majątki tutaj uczestnikom powstania oraz wszystkim, którzy pomagają powstańcom. I szczególne represje dotknie, dotknęły ludność na Litwie, bo na samej Litwie na karę śmierci przez rozstrzelanie lub powieszenie skazano siedemset osób, skonfiska-, skonfiskowano ponad tysiąc sześćset majątków i bardzo dużą grupę ludzi zesłano na Syberię. Same nasze państwo, czyli Królestwo Polskie, również dotknęły represje. Taką najważniejszą represją była nieoficjalna zmiana nazwy państwa. Już nie mamy do czynienia z Królestwem, z Królestwem Polskim, mamy do czynienia teraz z krajem nadwiślańskim. Rozpoczął się bardzo intensywny proces rusyfikacji, albowiem wszystkie autonomiczne instytucje polskie zostały tutaj <clears throat> zmuszone do tego, żeby zmieniły język urzędowania, czyli wprowadzono język rosyjski. Bardzo ważnym faktem było też to, że zwiększono liczbę guberni. Zwiększając liczbę guberni, ktoś by pomyślał, że to nic nie oznacza, ale zwiększając liczbę guberni z pięciu do dziesięciu, czyli podwojono tą liczbę guberni, to oznaczało jednocześnie, że trzeba podwoić liczbę urzędników. A urzędnik mógł być tylko w języku rosyjskim, więc ta, ta rusyfikacja była dosyć mocno widoczna. Zatrudniono również też większą liczbę policjantów, więc znowuż te, te rosyjskie władze będą bardzo mocno widoczne. Całą administrację zmieniono właśnie na rosyjską. Poczty, sądy, to wszystko zostaje zrusyfikowane. Zlikwidowany zostaje Bank Polski i bank w Warszawie, który był bankiem polskim, jest od tej pory oddziałem Banku Rosyjskiego, Banku Państwowego. Oprócz tego jeszcze, jeżeli chodzi o nasze, nasze państwo, czyli o tereny Królestwa Polskiego, to władzę przekazano w ręce Apuchtina. Apuchtina, który bardzo twardą ręką rządził na terenach dawnego Królestwa Polskiego. Jego rządy, które są bardzo antypaństwowe, antypolskie, nazwano Nocą Apuchtinowską. Wobec szkolnictwa również zastosowano represje. Od tej pory język rosyjski stał się językiem obowiązkowym, a język polski był językiem nieobowiązkowym, na który trzeba było mieć specjalne zezwolenie dyrektora. I oczywiście język rosyjski był wykładany tylko, język polski był wykładany oczywiście po rosyjsku. Jedynym przedmiotem, który nie uległ rusyfikacji, była religia. Wszystkich nauczycieli Polaków pozwalniano i w to miejsce zatrudniono Rosjan. Dodatkowo wprowadzono bardzo mocny system szpiegostwa, donosicielstwa, nadzoru nad uczniami. Zamknięto również tą otworzoną przez Wielopolskiego szkołę główną w Warszawie i przekształcono ją w Cesarski Uniwersytet Warszawski. Represje również dotknęły kościoła, zarówno kościoła katolickiego, jak i kościoła unickiego. Jeżeli chodzi o kościół, to przede wszystkim księża, którzy nie chcieli się zrusyfikować, nie chcieli się oddać pod władzę rosyjską, skazywano na śmierć lub wywożono na Syberię. Sam Kościół katolicki, instytucje Kościoła katolickiego zostały podporządkowane kolegium w Petersburgu. Zaczęto konfiskować dobra kościelne, zaczęto zamykać klasztory i rozpoczęto proces całkowitej likwidacji Kościoła unickiego, a na ziemiach zabranych ten Kościół unicki został już zlikwidowany dużo wcześniej, bo w roku tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym, a więc po powstaniu listopadowym.
Jak zachowywali się Polacy, na te, jak, w ogóle jak reagowali na te represje? Bardzo duża liczba Polaków znowuż udała się na emigrację. Nie jest to taka fala emigracyjna jak po powstaniu listopadowym, ale mamy około pięć tysięcy osób, które udaje się na emigrację, między innymi do Francji, do Szwajcarii, do Stanów Zjednoczonych, do Wielkiej Brytanii. Na terenie chociażby Francji w Paryżu z inicjatywy mm, przywódcy białych, czyli Jarosława Dąbrowskiego, powstaje zjednoczona, Zjednoczenie Emigracji Polskiej i ono skupia przede wszystkim tutaj zwolenników ugrupowania patriotycznego, ugrupowania politycznego Czerwonych. Polacy wobec zaborców też przyjęli pewnego rodzaju postawę. Wiedząc o tym, jak duże represje ich spotykają po powstaniu styczniowym, wiedząc, że nie mają dalszych szans na walkę, część Polaków postanawia przyjąć postawę lojalistyczną, czyli postawę, która będzie polegała na tym, że należy się podporządkować władzom zaborczym, ale iść na pewnego rodzaju ugody, ustępstwa i tą drogą dążyć do coraz większej autonomii. I tutaj tą postawę lojalistyczną reprezentowały przede wszystkim tutaj te ugrupowania białych, zwolennicy białych. I ta postawa, ona najmniej, najmniej zwolenników miała w Warszawie, ale była dostrzegalna tak naprawdę w każdym zaborze, dlatego mówiliśmy, że mamy tak zwany trójlojalizm. Jeżeli w Warszawie mamy mało takiej postawy lojalistycznej, to w Warszawie możemy tutaj w zaborze rosyjskim, w okolicach Warszawy możemy wyróżnić tak zwany pozytywizm warszawski. Pozytywiści warszawscy, oni byli przeciwnikami ugody. Oni uważali, że należy stworzyć z Polaków społeczeństwo nowoczesne, wykształcone, świadome narodowościowo, a to wszystko będzie można osiągnąć poprzez postęp, wiedzę, edukację i na to stawiają pozytywiści warszawscy. Oni stawiają na dwa, na dwie rzeczy, o których jeszcze będziemy wspominać. Ma być to praca organiczna i praca u podstaw. Praca organiczna, czyli cały naród jak jeden organizm pracuje, a praca u podstaw, czyli zaczynamy od edukacji. Jeżeli jesteśmy przy edukacji, to y, warto tutaj wspomnieć o y, takiej osobie w edukacji jak Konrad Pruszyński. Jest to człowiek, który stworzył pierwszy alfabet. On wydał pierwszy, przepraszam, pierwszy elementarz. On wydał pierwszy elementarz, który na wystawie w Londyńskim Towarzystwie Pedagogicznym w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku został uznany za najlepszy elementarz świata. I Pruszyński zrobił to po to, żeby po prostu wzmocnić tą edukację polską.
Pozytywiści warszawscy odrzucali to odzyskanie niepodległości drogą zbrojną. Oni uważali, że trzeba to po prostu troszeczkę inaczej do tego dojść. Najpierw trzeba naród wzmocnić, nazwijmy to wiedzowo. Również oni popierali ruch emancypacji kobiet. Polacy nie poddają się tej rusyfikacji, zaczynają też organizować tak zwane tajne komplety. Przede wszystkim na tych tajnych kompletach edukuje się z zakresu historii, geografii i języka polskiego. Organizowane są tajne kursy dla kobiet i one mają dosyć charakterystyczną nazwę i mogą być Wam znane. To tak zwany latający uniwersytet. Dlaczego latający? Dlatego, że bardzo często to, te spotkania tajne kobiet, edukacyjne, zmieniały swoje miejsce, żeby nie zostały wykryte przez zaborców. A najsłynniejszą tutaj absolwentką jest nasza polska noblistka późniejsza, Maria Skłodowska-Curie. Również na ziemiach zabranych, czyli na tak zwanych tych kresach, odbywały się tajne komplety. Tam było dużo trudniej, ale Polacy organizowali się. Takim głównym ośrodkiem edukacyjnym polskiej kultury, polskiej oświaty było Wilno. Władze wiedziały, że Polacy coś takiego robią. Poddawano bardzo często cenzurze wszelką działalność artystyczną, wszelkiego rodzaju pisma, czasopisma, ale pisarze, artyści, dziennikarze bardzo umiejętnie radzili sobie z omijaniem tej cenzury, stosowali aluzje i stosowali takie określenia, które były przez Polaków odczytywane, a nie do końca były zrozumiałe dla rosyjskich urzędników. Także pomimo tak wielkich represji po powstaniu styczniowym, walka o tą polskość, można powiedzieć, tutaj bardzo mocno przybrała na sile. To wszystko z tego tematu. Dziękuję i zapraszam na kolejną naszą lekcję.